You underestimate my power!
Witamy w WatchMojo Polska. Dziś odliczamy nasze top dziesięć szalonych momentów Dartha Vadera. Przyjrzymy się scenom, w których mroczny Lord Sithów był bardziej podłą maszyną niż człowiekiem. Uwzględniamy tylko momenty z kanonu. Przepraszamy fanów Force Unleashed. Weźmiemy pod uwagę różne media, więc uważajcie na spoilery. Czy według Was jakiś moment przegapiliśmy? Dajcie znać w komentarzach. Numer dziesięć. Wycięcie dwustu żołnierzy rebeliantów. Star Wars Vader Down numer jeden i Star Wars Darth Vader numer trzynaście. Szkoda, że Marvel nie opłacił Jamesa Earla Jonesa, by zmienić ten komiks w audiobooka, albo chociaż ostatnie zdanie z Vader Down. To jeden z najlepszych tekstów złoczyńców. Otoczony przez dwustu rebeliantów, czarny Lord Sithów odpowiada: wszystko, co mnie otacza, to strach i martwi. Jednym ruchem ręki aktywuje detonatory termiczne u pasów większości żołnierzy, a resztę wycina swoim mieczem świetlnym. Potem po prostu odchodzi, jak gdyby nigdy nic. Numer dziewięć. Walka z Anakinem Skywalkerem. Star Wars Darth Vader numer dwadzieścia cztery. Ponownie mamy komiks Gwiezdnych Wojen, co jest zasługą twórców, którzy czują Vadera. Tak jak w Wojnach Klonów, Rebeliantach i Mandalorianie, twórcy czytają w myślach fanów i ożywiają ich wyobraźnię. To starcie pojawia się w umyśle Vadera, gdy jego maszynowa część jest wyłączona i pokazuje wewnętrzną bitwę, która prawdopodobnie toczy się w jego głowie każdego dnia, odkąd z Anakina Skywalkera stał się Darthem Vaderem. Po pozbyciu się Anakina, Vader odzyskuje kontrolę nad swoim ciałem i zabija tego, kto go pojmał. To okrutny pokaz siły woli. Numer osiem. Pokonanie Kanana i Ezry. Star Wars Rebelianci. Po imponującym pierwszym sezonie Rebelianci powrócili na ekrany z filmem, który połączył dwa pierwsze odcinki drugiego sezonu. Kulminacyjne starcie między Kananem, Ezrą i Vaderem, które otwiera sezon, pokazała przerażającą moc Czarnego Pana.
Your master has deceived you into believing you can become a Jedi.
Ma mocne wejście podobne do masakry w Łotr jeden, podkreślone marszem imperialnym. Po krótkiej wymianie zdań z łatwością pokonuje duet w pojedynku na miecze świetlne.
Najlepszy moment nadchodzi, gdy po rzekomym zmiażdżeniu przez łazika podnosi go mocą i po prostu odrzuca na bok, jakby to był drobiazg.
If that doesn't kill him, what will? Not us. Run!
Numer siedem. Zniszczenie obozu ludzi pustyni. Znowu. Star Wars Darth Vader numer jeden. Pamiętamy scenę, w której Anakin Skywalker zemścił się za śmierć swojej matki, masakrując ludzi pustyni w części drugiej. Większość rzezi miała miejsce poza ekranem i dowiedzieliśmy się o tym dopiero, gdy powiedział Padme. Jednak w komiksach jest to bardziej obrazowe. Kiedy niszczy inny obóz, na Tatooine nawiedzają go wspomnienia. Nienawiść do ludzi pustyni wyładowuje brutalnie, wycinając pobliską osadę. Po usłyszeniu relacji jedynego ocalałego, inne plemię ludzi pustyni przestaje go czcić jako bóstwo. Numer sześć. Pojedynek z Ahsoką. Star Wars Rebelianci. Po długiej nieobecności, z wyjątkiem końca części trzeciej, Darth Vader powraca na ekran dzięki rebeliantom.
Revenge is not the Jedi way.
I am no Jedi.
Widzieliśmy jego zdolności w premierze drugiego sezonu, a finał pokazał nam Vadera u szczytu mocy. To słodko-gorzki wpis na tej liście. Prawie uwierzyliśmy, że była uczennica Ahsoka mogła go przywieść do światła. Zamiast tego Vader wypowiada słowa, które przyprawiają nas o dreszcze.
Then you will die.
Aktor Matt Lanter umiał przekazać, że choć słyszymy głos Anakina, pozostał tylko Vader. Numer pięć. Odcięcie ręki Luke'a. Gwiezdne Wojny. Imperium kontratakuje. Yoda go ostrzegał, Kenobi go ostrzegał, ale Skywalker i tak zmierzył się z Darthem Vaderem. Na początku pojedynku ojca i syna w Imperium kontratakuje, Vader powstrzymuje się i się nie spieszy, ale od początku wiemy, jaki jest silny. Na przykład używając mocy rzuca w Luke'a różnymi rzeczami. Pojedynek nabiera tempa, staje się agresywny, aż Vader pokonuje Luke'a. Kończy się tym, że Vader odcina rękę, w której Luke trzyma miecz świetlny.
There is no escape. Don't make me destroy you.
Numer cztery. Obalenie Imperatora. Gwiezdne Wojny. Powrót Jedi. Kontrowersja polega na tym, że pozostaje pytanie, czy to Vader zabił Palpatina, czy Anakin.
Your thoughts betray you, Father. I feel the good in you, the conflict.
There is no conflict.
Chwila, w której ciężko ranny Vader poświęca się, by uratować syna przed atakiem mocy Sidiousa, to moment jego odkupienia. Spróbujmy zapomnieć o remasterze i zbędnym nie Vadera z Ultimate Edition, kiedy podnosi Imperatora. Doceńmy chwilę. Zepsuty cyborg odkłada na bok dekady nienawiści, manipulacji i zdrady i działa instynktem oraz siłą woli.
I'll not leave you here. I've got to save you.
You already have.
Numer trzy. Walka z Calem Kestisem i Cere. Star Wars Jedi. Upadły zakon. Force Unleashed może nie należy do kanonu, ale ta scena rekompensuje to z nawiązką. Vader przybywa później i to dopiero szósta minuta, w zależności od tego, jak gracie, ale pokazuje, że jest bestią pełną mocy.
You have failed me, Inquisitor.
Avenge us! Cal, run! No!
Inkwizytor nawet nie próbuje się opierać. Vader jednym machnięciem ręki usuwa Cere z drogi. Następnie rzuca w gracza wszystkim, co jest w pokoju, po czym ściga go po całej bazie. Twórcy wiedzieli, jak dać nam to, co najlepsze i pokazali go jako postać wywołującą terror, jak przystało na złoczyńcę. Olbrzymi blok przytłaczającej mocy. To właśnie Darth Vader. Numer dwa. Pierwszy pojedynek z Obi-Wanem. Gwiezdne Wojny, Zemsta Sithów. Oryginalny pojedynek Kenobiego i Vadera to nic więcej jak kilka zwrotów i ostrych cięć. By to zrekompensować, walka, która zmieniła Anakina Skywalkera z Jedi w półmaszynę, była arcydziełem. Dialogi w części trzeciej może są tak banalne, że krzywią się nawet reżyserzy niemych filmów, ale akcja jest szybka i dobrze opowiada historię.
Pojedynek na Mustafarze przebiegł z zawrotną prędkością. Jak na ironię, to Vader przegrał walkę Anakina, pozwalając, by zaślepiła go arogancja Sithów.
You underestimate my power! Don't try it!
Jako bonus mamy scenę, w której Vader zabija w sobie pokój wściekłością i żalem. Zanim ujawnimy nasz numer jeden, pora na kilka wyróżnień. Zabicie wzmocnionego Rancora. Star Wars Darth Vader, numery dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa. Cybernetycznie wzmocnieni powinni walczyć ze wzmocnionymi wrogami. Zabicie Obi-Wana. Gwiezdne Wojny, Nowa Nadzieja. Zabicie Kenobiego było za łatwe dla ucznia, który przerósł mistrza. Nie dzieci! Gwiezdne Wojny, zemsta Sithów. Pierwszy akt Vadera jest jego najgorszym aktem.
Master Skywalker, there are too many of them. What are we going to do?
Każdego tygodnia wrzucamy nowe filmy. Dajcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco. Numer jeden. Szał na Profundity. Łotr jeden. Gwiezdne Wojny. Historie. Jeśli nie podskoczyliście na dźwięk jego oddechu, to na pewno zrobiliście to, gdy odpalił swój czerwony miecz. To jest prawdziwa moc Dartha Vadera. Oryginalna trylogia tylko sugerowała tę wersję, a prequele nigdy jej nie pokazały. Ale kiedy Vader ciął, dusił i przedzierał się przez Profundity, ujrzeliśmy najstraszliwszego wroga w odległej galaktyce.
Here, here! Take it! Take it!
Tej sceny nie było w scenariuszu, choć doskonale oddaje brutalność złoczyńcy. Czy dodano ją specjalnie dla fanów? Tak, ale to chyba dobrze. Podobał wam się odcinek? Sprawdźcie, co jeszcze dla was mamy. Po więcej wpadajcie na nasz kanał, zostawcie suba i kliknijcie dzwonek, by być na bieżąco.